Chciałybyście zobaczyć Heksę Bellatrix ze Śląska? Oto Jerzech. Dzień dobry, witam w kolejnym weekendowym vlogu. Dlaczego Heksa? Heksa to jest po śląsku czarownica, Bellatrix, bo moje drogie, patrzcie, jaką sobie kiecę kupiłam. Kieca jest z... Aha, czekajcie, czy wy mnie zobaczycie? Muszę sobie chyba przełożyć troszeczkę światło. Sekundkę, zaraz, zaraz, przecież tu mam lamp, a lamp, nie? Skórzana sukienka za 6 dych z Zary, no po prostu miodzio. Takie promki to ino ze mną. No, w każdym razie dzisiaj miałam dzień nagrań, no i ponieważ dzisiaj nagrywałam, no to właśnie postanowiłam, że tak sukienka, którą sobie kupiłam, to jest najlepszy moment, żeby w tym momencie ją wykorzystać, bo nie wiadomo, kiedy znowu nadarzy się okazja, żeby założyć skórzaną kiecę. Tak, więc dzisiaj był dzień nagrań i w przyszłym tygodniu też będzie dzień nagrań i kto wie, może to będą ostatnie filmy nagrywane w tym mieszkaniu, w którym teraz mieszkamy. Trzymajcie kciuki, wszystkiego się z całą pewnością dowiecie. Ostatnio, gdy byliśmy na pizzy, to poplamiłam jedwabną bluzkę z sosem pomidorowym, więc sprawdźmy, czy uda mi się odratować tę sytuację. Do miski naskrobię takie mydełko do odplamiania. Mydło, <laughs> o ile nie popieram w pielęgnacji skóry, to muszę przyznać, że z jego pomocą wszelkie zanieczyszczenia są po prostu wyżerane. I jeszcze nigdy mnie to mydełko nie zawiodło, więc po prostu naskrobię. Mydło uważam zdecydowanie za zbyt silny preparat, jeżeli chodzi o czyszczenie skóry. Nieodpowiednia wartość pH, bardzo często naruszanie bariery hydrolipidowej, działanie antybakteryjne przewlekle w ramach kosmetycznego działania, nie pod nadzorem dermatologa tak silne jak działa mydło. Nie jest to dobre rozwiązanie, bo na naszej skórze zawsze jakiś mikrobiom naturalny musi być. Dobra, zalejmy wodą i wkładam bluzkę. Zostawię to tak na pół godziny, niech się odmoczy, a ja idę wypielęgnować ręce, no bo wiadomo, po <laughs> zwykłym mydle zazwyczaj są ściągnięte, a co dopiero po takim mydełku odplamiającym.
I bluzeczka wyprana, wyprasowana. Bardzo proszę, wszystko ładnie zeszło. Jedwab to jednak jest bardzo dobry do utrzymywania i czyszczenia materiał. Prawda, Memutku?
Ojciec właśnie powiedział, że trzeba zmienić żwirek, najlepiej na diamentowy. Jakby diamenty były w kuwecie, to by kupeczka na pewno lądowała w tej kuwetce, tak?
Na obiad pizza. To jest mozzarelka robiona z mleka bawolicy. Apetyczne. Wróciłam właśnie z małych zakupów, odwiedziłam Rossmann. No i chciałam Wam pokazać, co zakupiłam. Dużo jest promocji i udało mi się na promce złapać wciereczkę z Neboa. Jestem mega ciekawa w ogóle, jaką ona tworzy mgiełkę. Czy jest taka lekka, taka fajna? Wydaje się być całkiem lekka, ale ta konsystencja, widzę, że taka jest troszeczkę osiadająca. Ojej, jaki przyjemny zapach, taki bardzo świeży, delikatny, coś w typie Dove, z nutą czegoś zielonego, ale wyraźny, wyczuwalny. Nie jest delikatny w takim sensie, że ledwie, ledwie wyczuwalny. No, nie wiem tylko, czy nie będzie troszeczkę przetłuszczała skóry głowy. Będę testować, będę Wam dawała znać. Jeżeli chodzi o tą wciereczkę, to ona jest taka wspierająca naturalną mikroflorę skalpu. Jak patrzyłam w skład, to wydawało mi się, że ona będzie taka nawilżająco, łagodząca i szukam właśnie tego typu produktów do pielęgnacji skóry głowy z uwagi na to, że ja mam skórę głowy suchą, no a włosy mam takie, no, ani nie suche, ani nie jakieś przetłuszczające się, takie totalnie normalne i dość ciężko jest mi znaleźć balans pomiędzy preferencjami skóry głowy, no i włosów. Druga rzecz, która była na promce, samo dobro. Niestety z Durexów widzę, że zostały usunięte z oferty Rossmanna wersje Sensitive różowe, które lubiłam najbardziej. No, ta Hyaluro też może być, chociaż nie powiem, chyba na przyszłość będę się chciała zaopatrzyć w te różowe Sensitive. A teraz, moje drogie, uwaga. Teraz się skupcie. Jeżeli nie patrzycie w ekran, tylko sobie słuchacie mnie w formie jakiegoś podcastu czy coś, przerwijcie cokolwiek robicie i bardzo proszę o dosłownie minutę uwagi, bo to, co Wam teraz pokażę, po prostu spadną Wam czapki z głów. Obiecuję. Uwaga! Garnier Fructis Hydro Bomb Szampon. O tym szamponie jedna z Was, dziękuję serdecznie Aniu, dała mi znać, czy ta obserwatorka tak do mnie pisze, czy ona dobrze patrzy, czy faktycznie skład jest ok. Ja tak patrzę i ogólnie jest ok. Skład jest naturalny, przy czym oparte jest to o amonium lauryl sulfate. Jest dość mocną substancję myjącą. I pod koniec składu jest również obecny kwas salicylowy. Więc nie wiem, czy to czasami nie będzie troszeczkę działało złuszczająco. Myślę, że ja sobie będę stosować przynajmniej na początek raz na jakiś czas w takiej formie mocniejszego doczyszczenia ten szampon. Jestem go mega ciekawa. Słuchajcie, to jest 400 ml.
Po prostu ja jestem do teraz w szoku, że z Garniera, z Fructisa, nie z tej serii, wiecie, tej Hair Food, która jest znana z tego, że jest naturalna, tylko po prostu z tej takiej klasycznej serii Fructisowej coś takiego jest. Zapach. Przyznaję, że brakowało mi tych takich klasycznych, szamponowych, mocnych, świeżych zapachów, ale wiecie co? Jeżeli kojarzycie z Hair Fooda maskę aloesową, to to tak pachnie. To tak pachnie. O matko, trzymajcie tylko kciuki, żeby okazało się to u mnie hitem i żeby moja skóra głowy się z tym kosmetykiem polubiła, bo może to być coś fajnego.
Łóżko, które mamy, będziemy zabierać do nowego mieszkania. Adrian będzie je przemalowywał na biało, dlatego rozkładamy je na części pierwsze. No i kotki przed chwilą tu były i nam pomagały, ale że Adrian odkurza, no to wiadomka, uciekły.
Matka, co wy tutaj wyczyniacie? Co wy tu robicie? I dlaczego? Łóżko w rozsypce. I tak prezentuje się pomalowane łóżko. Nabrała w ogóle cała sypialnia jakoś tak przestrzeni. Biały kolor sprawia, że jest jakoś tak jaśniej. Wiadomo, jeszcze pewne rzeczy trzeba wykończyć, ale to już w nowym mieszkaniu. Najważniejsze, że te największe elementy zostały przemalowane kilkoma warstwami, także tylko jeszcze ostatnie szlify i finito.
Właśnie wróciłam z paczkomatu, ponieważ odebrałam paczkę PR-ową z Na Piękne Włosy, a dokładnie spodziewam się tutaj trochę kosmetyków z Hairy Tail Cosmetics od Agnieszki Niedziałek i... O, ho, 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 zapowiada się doprawdy obiecująco. Pasta z orzeszków ziemnych, kakao, miodem i kawałkami orzechów. Okej, tego się nie spodziewałam. To jest marki Bartnik Mazowiecki. Jestem mega ciekawa, co to jest. Wygląda to jak taki krem orzechowo-czekoladowy. Przyznam, że bardzo miła, słodka niespodzianka, za którą serdecznie dziękuję. Tak, Tosiu, Ciebie też krem czekoladowy najbardziej intryguje. No wiadomo, kotek wie co dobre. I słuchajcie, Hairy Tail Nutty Co-Wash. Nutty, tak to się czyta chyba po angielsku, Nutty. Nutty chyba, Co-Wash, orzechowy krem myjący do suchej skóry głowy. Jestem tego niesamowicie ciekawa z uwagi na to, że sama właśnie mam taki problem, że moje włosy są takie w miarę normalne, a skóra głowy jest bardzo sucha i szukam cały czas takich naprawdę fajnej jakości produktów, które nie spowodują przyklapu, obciążenia, jakiegoś takiego, wiecie, smętnego obwisania tych włosów nadmiernego, a jednocześnie, żeby właśnie dobrze mi to koiło i nawilżało skórę głowy. Z Hairy Tail Cosmetics bardzo miło wspominam Flafika, Co-Wash do mycia skóry głowy i szampon Dragon, chociaż te dwa kosmetyki używałam jeszcze przed tą moją całą zmianą antykoncepcji, kiedy ta moja skóra głowy się zmieniła i ogólnie potrzeby mojej skóry tak naprawdę na całym ciele się zmieniły.
Ale na skórze głowy akurat poszło to w jakąś taką nasilenie suchości. No dobra, więc będę testować, ale muszę sprawdzić, czy będzie to pachniało tak jak maska, odżywka, ta Flylight z tej serii do włosów, emolientowa odżywka do włosów wysokoporowatych. Świetna była, miałam ją, pomimo tego, że moje włosy nie są wysokoporowate, to bardzo mi przypadła do gustu. Tak, to jest ta kompozycja zapachowa, taka właśnie orzechowa, a la Nutella. Dobra, to już rozumiem, skąd ten słodki słoiczek. To się totalnie komponuje. Ale tutaj w tej przesyłce jest coś jeszcze. Jest! Wspomniałam Fairy Tale Cosmetics, że planuję powrócić do ich dwóch kosmetyków, które totalnie uwielbiam, totalnie ubóstwiam i nie udało mi się znaleźć dla nich zamienników, więc gdyby się znalazły w paczce PR, to bardzo chętnie ponownie je wypróbuję. No i moje drogie, są. To jest Lemon Lemur, żel do stylizacji fal i loków i pomimo tego, że używałam troszeczkę konkurencyjnych firm, to jednak lepszego nie znalazłam, więc z dziką radością sobie do niego wrócę. I tak samo jeżeli chodzi o odżywkę, to Merhair. To jest odżywka, maska bardziej, tak, maska humektantowa. I testowałam, szukałam takie bardziej, wiecie, z drogeryjnej półki, może lepsza cena, czegoś, co mogłoby mi ją zastąpić. Nie znalazłam czegoś, co byłoby takie 1 do 1 albo chociaż zbliżone do tej maski, więc z miłą chęcią ponownie do niej wrócę i zobaczymy, jak teraz się u mnie spisze. Natomiast no, sądzę, że będzie dobrze.
I na sam koniec odrobina aktywności. Mogę powiedzieć, że pływanie na basenie weszło mi w nawyk i jest moją nową ulubioną aktywnością fizyczną. Chodzę systematycznie na basen i zamierzam to kontynuować. Do zobaczenia w kolejnym weekendowym vlogu. Cześć!